Pasaże na stół, ostatnie pojedyncze sztuki z rabatem minus 15% od ceny, którą Wam podajemy w dzisiejszym filmie. Zamówić możecie je jedynie za pomocą SMS-a, Messengera czy WhatsAppa. Numer właśnie zostawiam Wam w tym momencie widoczny w filmie. I teraz zaprezentuję, jakie są dostępne kolory, jakie są dostępne rozmiary. I zacznę od pięknego pasażu na stół, tak zwanego Oscar. Taką ma nazwę. Zobaczcie, z takim bardzo ładnym lampasem cyrkonii i błyszczącą jeszcze dodatkowo tutaj nitką. Mamy rozmiar 33 na 140 po 76 zł i rozmiar 33 na 180 po 97 zł. Przypominam, minus 15% oczywiście od tych cen, które podajemy. I na 140 są dostępne w kolorze białym i w kolorze beżowym. Zobaczcie, beż ma tutaj też złotą jeszcze taką błyszczącą nitkę, przepraszam, srebrną niteczkę. I beżowy występuje jeszcze w rozmiarze długi na 180 cm, więc będzie w dwóch rozmiarach. Po 43 zł piękny biały pasaż z takimi srebrnymi różyczkami. I tutaj mamy, już Wam mówię, jaki jego rozmiar. 40 na 140 cm za 43 zł. Za 45 zł piękny welurowy pasaż z takimi pasami cyrkoniowymi po bokach, również na 140 cm. Mamy jeszcze z takiej cieńszej tkaniny, ale ona bardzo ładnie się układa na stole, uwierzcie mi, też pięknie będzie wyglądać. Z nakrapianym srebrem, kolor czarny, bądź też kolor granatowy, również 40 na 140 cm za 18 zł za sztukę. Te dwa kolory. I jeszcze piękny granat w śnieżynki. Zobaczcie, śnieżynki są w kolorze tutaj takim szaro-białym. I rozmiar, już Wam czytam, 140 na 40 cm za 32 zł. I mamy go jeszcze w rozmiarze 180 na 40 cm za 38 zł. Jeśli ktoś będzie chciał sobie zamówić te pasaże, to piszcie oczywiście do nas. Na profilu znajdziecie również wyprzedaż poszewek, nakładek na stół wigilijny, obrusów gładkich, obrusów wzorzystych, świątecznych, więc koniecznie obejrzyjcie pozostałe filmy na naszym profilu.